To co, lecimy z fałszywym szmaragdem, aby pokonać doktora Robotnika?
Oczywiście. Teraz zmieniamy szmaragdy. Teraz cię razem pokonamy, Robotnik.
Teraz cię razem pokonamy, Robotnik. Za wszystkie twoje złe czyny.
Za naszą zemst.
O nie, nacisnę guzik, który mi da moc od szmaragdu.
To ci nic nie da.
To już twój koniec.
O nie.
To była moc fałszywego szmaragdu.
Shadow, ten wielki robot zaraz zrobi taki wybuch, że aż zniszczy połowę ziemi.
Nic nie rób, zostaw to mnie.
To on jest prawdziwym bohaterem, nie ja. Nie zapomnę, jaki był dobry. Ja opowiem światu o nim, to on będzie legendą.
Can you feel life moving through your mind? Ooh, look like it came back for more. Yeah! Hanging on the edge of tomorrow. You may never find your way.